Siemano widzowie, zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Oceniam wasze składy i wiem, moi drodzy, że od dłuższego czasu już takie odcinki się na, na moim kanale nie pojawiały. No i muszę wam szczerze powiedzieć, że ma to taki bliższy związek z tym, że od jakiegoś czasu, właśnie od tych dwóch, trzech miesięcy założyłem sobie nowego Instagrama, do którego swoją drogą oczywiście możecie wpadać, albi podłoga Barca podłoga YouTube. Jeśli ktoś jeszcze oczywiście nie obserwuje, no to zachęcam, żeby to zrobić, bo tam oczywiście zawsze informacje dotyczące kanału. I oczywiście oprócz tego, że postuję tam od czasu do czasu na, na Instastory, również oczywiście możecie do mnie pisać D M-y i poprzez właśnie wiadomości prywatne od czasu do czasu właśnie oceniam również wasze składziki. Oczywiście wiem, że wiele z was się domagało tej serii, ponieważ mimo wszystko myślę, że dla was byłoby bardziej satysfakcjonujące, jeśli bym ocenił te składziki na odcinku, a nie tylko prywatnie przez Instagrama. Co nie zmienia faktu po prostu, że te odcinki w ostatnich tygodniach zaniedbałem, ponieważ nie czułem aż, to się trochę gryzło mimo wszystko z tym, że, że już oceniam was prywatnie, dlatego też te odcinki nie, nie miałem takiej motywacji, żeby to nagrać. W dalszym ciągu częściej na kanale będą się pojawiały odcinki ty-, typu versus Albi, oczywiście nowa seria oraz yy, ogólne odcinki dotyczące nowości FIFA Mobile w samej grze. W każdym razie myślę, że od czasu do czasu, do końca jeszcze tej edycji myślę, że może kilka odcinków się pojawi. Ja niczego nie będę oczywiście wykluczał, ale też niczego nie chcę wam obiecywać, ponieważ zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie. No i wiadomo, że tylko mniejszość z was w tych odcinkach się znajdzie, dlatego też jest lista kilku szczęśliwców. Mam trochę oczywiście zaproszeń do grona znajomych w inbox, jeśli wy również chcielibyście wystąpić ewentualnie w kolejnym odcinku, zobaczymy, jak to wyjdzie. No to oczywiście wysyłajcie też zaproszenie do grona znajomych. Mój nick to AlbiFCBarca, więc wbijajcie, może odrobiną szczęścia znajdziecie się w kolejnym odcinku, a my teraz lecimy do pierwszego składu. Z racji tego, że ocenianie składów pojawiają się ostatnio bardzo, bardzo rzadko, to pomyślałem sobie, że w tym odcinku może uda się ocenić trochę więcej składów niż zwykle, czyli zamiast pięć sześć to może, to może nawet dziesięć, ale to wszystko zależy od tego, jak długo będę oczywiście z tym składem przeciągał, bo z jednej strony nie chcę zbyt długo gadać, bo jak wiecie, jak ja się rozgadam, to ciężko po prostu, żebym się zastopował i po prostu chciałbym to jak najrzetelniej zrobić. No i z drugiej strony właśnie chciałbym, żeby to mimo wszystko nie było takie byle jakie ocenianie, że po prostu na odwal, tylko żeby naprawdę wam doradzić, zobaczyć, jakich zawodników macie, kto jest dobry, kto nie. W każdym razie postaram się jak najzwięźlej właśnie każdy składzik ocenić i na końcu oddam moją subiektywną opinię do tego składu, jak na niego patrzę i zobaczymy, jak na przykład patrzę na ten składzik, to jaka to by była cena od jednego do dziesięciu oczywiście w takiej skali. Bardzo luźno ocenianie, bez żadnych matematycznych formułek, tak jak rok temu, więc bardzo na luzaka. I moi drodzy, lecimy z pierwszym składem i tutaj jest bardzo, bardzo, moi, moi drodzy, ciekawa karta, mianowicie Henrik Larsson. Od razu cię, moi drodzy, cię Team Rudy lubię. Oczywiście pozdro dla ciebie, bo o tym jeszcze nie wspomniałem, bo to jest właśnie składzik osoby Team Rudy, więc pozdro jeszcze raz serdeczne dla ciebie. Napisz, jakie jest twoje właściwie imię, bo tak trochę dziwnie właśnie po niku, po niku do ciebie mówić. W każdym razie Henrik Larsson oczywiście przez, dłuższy, przez długi czas grał w Celticu, ale też był oczywiście okres gry w Barcelonie, dlatego też będzie zapamiętany ten szwedzki zawodnik. No nie był to taki typ zawodnika jak taka gwiazda jak Neymar, Suarez czy Messi, czyli zawodnicy, którzy po prostu błyszczeli cały czas, czy Ronaldinho chociażby. W każdym razie naprawdę był bardzo fajnym zawodnikiem Ja osobiście go jakoś specjalnie nie pamiętam, bo jeszcze wtedy oczywiście piłki nie oglądałem, jak to oczywiście w przypadku większości ikon w tej Fifie. W każdym razie wiadomo, że jest teraz dużo możliwości, żeby to wszystko śledzić. Skill boost finishing zbyt wolny moim, moim zdaniem, więc ale jeśli chodzi o ikony, to będę na pewno przymykał oko, ponieważ ikony to jest taka sprawa, że po prostu jak się ma jakiegoś ulubionego zawodnika, no to tak samo jak w przypadku, nie wiem, Ronaldinho, jak to jest w moim przypadku, że nawet jakby dostał skill boost Vision czy coś, czy ball control, to i tak bym go dał do składu, ponieważ to jest po prostu Ronaldinho. W, w twoim przypadku może tak być, że po prostu lubisz Larssona i dlatego dałeś go sobie do składu. Mamy Aguero's Acceleration i to jest, moi drodzy, pierwsza sprawa, to będę mówił w każdym odcinku, naprawdę ograniczajcie boosty, bo to jest naprawdę bardzo opłacalne. Im mniej boostów w składzie, tym mniej trzeba coinsów na ulepszenie tych boostów, dlatego Acceleration gryzie, gryzie się z finishing, potem jeszcze mamy oczywiście free kick, tutaj Belhanda, więc naprawdę no ten Belhanda nie wygląda zbyt dobrze. Poza tym Almiron, Sancho oraz Partey naprawdę bardzo dobre karty. Z tyłu mamy Davisa, który w head to head jest świetny. Na prawej stronie Carlos Alberto, oczywiście zawodnik z defendingiem, więc też fajna karta. I zobaczymy sobie tego Lucimiego, on ma holdinga i statystyki jak na taki overall są dość przyzwoite, więc też karta raczej nie do zmienienia, więc generalnie naprawdę fajna, fajna z twojej strony taktyka, ponieważ idziesz, obrona jest praktycznie tylko na dwa boosty, pomoc tak naprawdę również i problem właśnie znajduje się w ataku, więc jakby, jakbyś znalazł na przykład drugiego zawodnika do pary z Larssonem, ponieważ jest niewymienny, no to byłoby fajnie, mógłbyś sprzedać Aguero i dać w jego miejsce na przykład z finishingiem, nie wiem, Zapata jest myślę zbyt drogi, ewentualnie mógłbyś sobie dać Ibisewicza, bo yy, myślę, że Larsson jest trochę bardziej zawodnikiem zwinnym, yy, no agility sto jedenaście, więc całkiem spoko, a Ibisevic to jest taki do wykończenia. Generalnie składzik bardzo mi się podoba, ponieważ obrona i pomoc jest bardzo solidna. Ten Cekir, podobno, Cakir jest podobno też bardzo dobrym bramkarzem, zresztą czasami mam z nim trudności w różnych meczykach, więc generalnie składzik oceniam na siedem na dziesięć, bardzo fajna karta tutaj oczywiście Larssona. Oczywiście polecam wymienić Belhanda oraz Aguero, naprawdę składzik będzie bardzo mocny. Kolejny składzik pochodzi od osoby Mati X Mat, więc pozdro oczywiście dla ciebie i tutaj mamy naprawdę no już wyższy overall ode mnie, to chyba będzie z tego co tam sobie tak przeglądałem sobie tylko krótko overall właśnie w dzisiejszym odcinku i to będzie chyba najwyższy overall w tym odcinku. No i naprawdę ten, ten składzik bardzo mi się podoba, bo to jest takie połączenie toców oraz ikon i naprawdę jeśli chodzi o wiz-, sam, sam, y, czysto wizualnie, ten składzik naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Na bramce Jaszyn, chyba jeden z najlepszych bramkarzy w calutkiej grze, a tak naprawdę świetny w postaci Ben Yeddera oraz Sancheza, dwóch naprawdę świetnych napastników. Ja Sancheza swoją drogą też chciałem mieć, ale przez skill move właśnie z niego zrezygnowałem. W każdym razie oczywiście jest, jest skill boost second striker, tak samo jak w przy-, w przypadku oczywiście Sancho oraz Gomeza. Potem mam oczywiście dwóch pomocników, Gullit oraz Gerrard, naprawdę fenomenalna pomoc. Na lewej stronie jest Nedved i to jest tak naprawdę jedyny słaby punkt tego składu, ponieważ yy, wydaje mi się, że twój plan jest taki, żeby po prostu iść w składzik na dwa boosty, yy, w sensie na dwa boosty, na cztery boosty, ponieważ byłby to wtedy second striker, kapitan, holding oraz oczywiście na bramce yy, number one. Yy, z tym, że właśnie na lewej stronie jeszcze nie ma ani jednego zawodnika z second strikerem yy, i tak naprawdę mógłbyś dać tutaj ewentualnie yy, tego Edena Hazarda, ponieważ on ma tak wysoki overall, że tak naprawdę Nie wiem, trochę niższa ocena boosta nie byłaby aż takim problemem, więc jeśli jeszcze nie uzbierałeś sobie na Hazarda, no to po prostu w niego ciśnij, wtedy oczywiście mógłbyś wymienić Nedveda, który niestety na tym etapie gry jest po prostu słabą kartą, nie, no umówmy się, na tej pozycji trzeba więcej driblingu oraz zwinności oraz kontroli piłki, ale generalnie składzik bardzo mi się podoba, to jest dla mnie już ocena dziesięć na dziesięć, bo tu naprawdę Nedved jest spoko kartą, gdybyś go wymienił, gdybyś miał oczywiście jakąś możliwość zawodnika na tej pozycji second strikerem, no to naprawdę byłoby to świetny składzik, praktycznie nic do ulepszenia, żeby nie było, bo obrona jest naprawdę dobra, Acerbi ciężko mi się przeciwko niemu gra, Van Dijk też świetna karta oraz Sokratis, więc trójka z tyłu też robi wrażenie, generalnie składzik bardzo mi się podoba, a my lecimy do kolejnego. Serdeczne pozdro oczywiście dla Ciebie i Inazuma jedenaście i lecimy oczywiście składzik sto dwadzieścia siedem overall i dwieście sześćdziesiąt zgranie i patrzę na ten składzik, naprawdę jest kilku dość mimo wszystko ciekawych zawodników, chociażby ten, ten Rodriguez rzuca się w oczy, ponieważ jest to piłkarz mimo wszystko z tego nowego eventu i te złote karty naprawdę generalnie z wyglądu bardzo mi się podobają, jest to oczywiście Treasure Hunt Eldorado. Też myślałem o tym zawodniku przez chwilę, pomyślałem sobie, że on wcale od Koke nie jest lepszy. Ty masz overall znacznie niższy ode mnie, więc prawdopodobnie jesteś na innym etapie gry i po prostu też, jako, jakbym powiedział, na, dla przeciwników na twoim poziomie ten, ten Rodriguez na pewno będzie dawał radę, więc spoko. Generalnie obrona naprawdę bardzo fajna, też Gomez z power headerem myślę, że jest no, naprawdę... A nie, jednak nie ma power headera, w każdym razie z holdingiem jest naprawdę fajną opcją. Na bramce Anderson też sporo osób go ma i myślę, że zbytnio nie narzekają. Pogba spoko, Callejon również, Aduriz, Ronaldo oraz Çalhanoğlu. No Aduriz trochę ci, ci tutaj wszystko niszczy, ponieważ miałbyś składzik naprawdę tylko na cztery boosty, gdybyś się postarał, ponieważ wystarczyłoby, a czy nie, na pięć boostów, ponieważ oczywiście jeszcze boczni obrońcy. Czyli number one, oczywiście defending, holding to już mamy trzy, kapitan cztery i miałbyś piąty w postaci e, oczywiście attackingu, gdyby nie fakt, że masz właśnie tego Aduriza. Myślę, że to jest naprawdę fajna karta, jeśli chodzi o yy, vers head to head może również przez, przez główki właśnie, więc to head to head naprawdę fajna karta, bo no sto czterdzieści headingu po prostu robi swoje, on będzie te główki wsadzał i wygrywał yy, pojedynek z każdym obrońcą. Yy, w każdym razie on ci trochę niszczy koncept, bo, bo gdybyś zamiast Aduriza dał na przykład yy, napastnika z attackingiem, tak naprawdę jak teraz patrzę, to yy, takich napastników, taki napastnik jest tylko jeden, jest to Robert Lewandowski właśnie do pary z, z Ronaldo, więc tak naprawdę ty w sumie tutaj wyjścia nie masz, gdyby się znalazł drugi napastnik z attackingiem, to ja bym w, yy, na twoim miejscu właśnie w niego poszedł. Yy, Radja Nainggolan oczywiście również z kapitanem, więc naprawdę spoko karta, jeśli po, patrzę na tego zawodnika, no to fajny, fajna siła strzału oraz longshot jak na ten overall, więc generalnie naprawdę nie ma źle. Yy, więc tak naprawdę tylko Aduriz byłby do zmiany poprzez właśnie oczywiście skill boost, ale generalnie składzik bardzo mi się podoba, dałbym ocenę osiem na dziesięć dla Ciebie, a my lecimy do kolejnego składu. Wielkie pozdro dla B V B, tak naprawdę chciałbym ocenić moje, chciałbym pozdrowić mojego widza, a nie cały klub, oczywiście Borussii Dortmund. Ale dobra, może przejdziemy sobie od razu do mojego do tego składziku. sto dwadzieścia sześć overall i znowu mamy Aduriza oraz Ronaldo, czyli ten sam duet atakujących jak w ostatnim yy, składzie, ale generalnie No rzuca mi się kilka pozycji, gdzie na pewno musiałbyś podjąć jakieś y, działania. Przede wszystkim musiałbyś sobie wymienić tutaj na lewej stronie tego Williamsa, ponieważ to nie jest możliwe, bo to jest pozycja dość ofensywna, ta lewa pomoc, i tam trzeba siły strzału, trzeba y, dribblingu i tak dalej. W tym przypadku no Williams to jest po prostu lewobrońca, on na tej pozycji mógłby się nawet nadawać, aczkolwiek nawet tam jest dość słaby, ponieważ ten skill boost pace jest słaby, więc generalnie Williams to jest karta zdecydowanie do wyrzucenia, od razu musisz go po prostu wywalić, bo on się kompletnie y, nie nadaje. Y, Almiron, Pogba, Brandt oraz Savanier to są naprawdę bardzo solidne karty, na ataku również Ronaldo, Aduriz, nie ma się do czego przyczepić, na bramce oczywiście Wojtek Szczęsny y, z divingiem, więc myślę, że lepiej jakbyś sobie go wymienił na kartę, y, na jego kartę Team of the Season, bo to jest na pewno lepsza karta niż właśnie ten diving, ale oczywiście wszystko zależy od ceny. W każdym razie na bramce mamy Cannava-, na obronie Cannavaro, Sokratis i wszystko byłoby fajnie, gdyby y, oczywiście ten Van Dijk zamiast karta Toty była to karta Team of the Season, bo to jest dużo lepsza. Wiem, że ten Toty jest znacznie tańszy, ale na tym etapie gry po prostu ta karta już jest naprawdę bardzo słaba. No, sto piętnaście markingu, sto dwadzieścia cztery interceptions, y, agresja sto piętnaście, co prawda nawet wyższe niż w przypadku karty T O T S, ale wszystkie inne statystyki są zdecydowanie lepsze u Van Dijk'a Team of the Season, nawet Power Headera. Aczkolwiek ten też ma power headera, co nie zmienia faktu, że generalnie ta karta już jest przestarzała, więc wymieniłbym go, nawet nie musi być Van Dijk T O T S, może być to nawet Joe Gomez, który jest na pewno dużo lepszy niż ten Van Dijk i naprawdę wtedy składzik wyglądałby bardzo fajnie, więc musiałbyś poszukać kogoś, jakiegoś L M A z longshotami, żebyś miał po prostu do pary albo do, do trójki właśnie z Almironem oraz Brandtem ten sam skill boost, ale generalnie w tym składziku zbyt wiele do, do wymiany nie ma, ponieważ jest naprawdę dość grywalny, szczególnie obrona oraz, oraz pomoc. Bo ten Aduriz, tak mi się wydaje, mimo wszystko, mimo tych naprawdę spoko strzałów, generalnie yy, generalnie jest dość niegrywalny, ponieważ ten dribbling mógł być trochę lepszy, też kilka razy nim grałem i stwierdziłem, że strzały naprawdę spoko, główki świetne, yy, ale brakuje tego dribblingu, a myślę, że to mi wszystko się yy, przydaje w FIFA Mobile i dlatego właśnie yy, ewentualnie mógłbyś poszukać jakiegoś następcy dla Aduriza, ale w pierwszej kolejności właśnie Williams i oczywiście Virgil van Dijk, a naprawdę będzie spoko. Dla Ciebie ocenka, ja bym powiedział sześć na dziesięć tego składziku. Lecimy dalej. Nie mam, moi drodzy, pojęcia, ile składów już oceniłem, w każdym razie myślę, że składzik Agresiva, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam, będzie przed przedostatnim składem w tym odcinku, więc jeszcze po tym składzie dwa sobie, myślę, wybierzemy. Formacja cztery dwa cztery i zobaczymy, jestem ciekawy i składzik wygląda w taki oto sposób. No obrona już na tym pierwszy rzut oka naprawdę świetnie i właśnie Wojtek Szczęsny, którego polecam wcześniejszemu graczowi, bo miał jego wersję U C L, a właśnie U C L jest dużo gorsza właśnie od Team of the Season, zresztą widać to po statystykach i naprawdę składzik bardzo mi się podoba. I jest jedna naprawdę bardzo, bardzo ciekawa karta, którą widzę zdecydowanie zbyt rzadko, bo jest naprawdę świetny i wydaje mi się, że może być nawet lepszy od Messiego na karcie U T O T, tego, którego oczywiście ja mam, ponieważ co prawda longshoty ma gorsze, ale ma lepsze oczywiście statystyki w dribblingu, w agility oraz generalnie jeśli chodzi o, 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 ca-, o cały pakiet stan, więc tutaj lepszy jest na pewno Di Maria. No ciężko powiedzieć, myślę, że gameplay wszystko by rozwiązał, w każdym razie nie zmienia faktu, że ten Di Maria jest po prostu genialną kartą. Na, na lewej stronie jest oczywiście Jadon Sancho i tak naprawdę masz tutaj dwa boosty, ponieważ masz attacking w postaci Ronaldo oraz Sancho i masz Ibisewicza oraz Di Maria. No gdybyś sobie kupił Neymara na lewą stronę, który kosztuje nie wiem ile, ze sto pięćdziesiąt milionów, no to wtedy naprawdę miałbyś składzik na jeden boost, ponieważ napastnika z finishingiem nie jest łatwo zdo-, znaleźć, ale łatwo, właśnie trudno zdoby-, znaleźć, e, napa-, e, lewego, e, skrzydłowego właśnie z tym boostem, ale generalnie naprawdę fajnie to wszystko wygląda, yy, więc tak na ten moment to ciężko znaleźć, chyba tylko jest jeden boost, gdzie można zunifikować, yy, naprawdę wszystkie, yy, wszystkie pozycje, mianowicie jest to boost Second Striker, yy, bo tam, yy, skrzydłowych chyba, aczkolwiek z tego co wiem na prawej stronie jest też tylko Leo Messi, więc generalnie naprawdę ciężko znaleźć atak naprawdę na jeden boost, jeśli są to czterech zawodników, bo oczywiście, yy, łatwo, yy, w-, u mnie w moim przypadku jest tak, że mam oczywiście attacking i tam jest tylko Ronaldo, yy, Messi oraz Mane, ale jak się ma czterech atakujących, to jest to trochę ciężej. Ale każdy z, z tych napastników jest grywalny, oprócz Ibisewicza, który niestety mimo wszystko jest zbyt wolny, zbyt taki mozolny, takim klocem po prostu i generalnie radzę ci go wymienić i po prostu kupić sobie kogoś lepszego. Yy, może być to nawet skill boost second striker, albo nawet z finishingiem ktoś inny, bo myślę, że ktoś się na pewno lepszy znajdzie. Thiago oraz Renat-, Renato Sanches naprawdę dwie fajne karty i obrona naprawdę spoko, nie mam nic, yy, nic do za-, zarzucenia, więc generalnie tak naprawdę tylko Ibisevic byłby do wywalenia, bo cała reszta, yy, prezentuje się po prostu znakomicie i dla mnie to jest ocena osiem na dziesięć. Wielkie pozdro dla Ciebie, Rado jedenaście, i przechodzimy oczywiście do Twojego składu sto dwadzieścia jeden overall oraz dwieście czterdzieści zgrania i naprawdę kilka bardzo, bardzo ciekawych ikon właśnie w tym składzie się znajduje. Zacznijmy od bramki, jest to oczywiście Henderson, czyli zawodnik bardzo często spotykany. Nie wiem, co wy macie z tym Hendersonem, bo naprawdę wiele osób go ma. Czy jest on aż taki dobry? Nie mam pojęcia, tak naprawdę jeszcze, jeszcze, jakoś nie, nie zwracam na niego nigdy uwagi, jak strzelam oczywiście w her-, versus attack. W każdym razie niech sobie stoi, nie mam nic do zarzucenia, ponieważ jeśli chodzi o bramkarzy, to w tym roku i tak to jest naprawdę temat bardzo, bardzo dziwny. Lecimy z obroną i tu nam, na, na, niestety jest problem, bo ten Rio Ferdinand, nawet jak go bardzo lubisz, to jest po prostu karta, która nie pasuje do zgrania, nie pasuje do koncepcji, ponieważ masz oczywiście skill boost holding w postaci Sokratisa oraz Cannavaro i właśnie Ferdinand trochę cię wyłamuje, ale jeśli naprawdę jesteś fanem United, to po prostu no to jest prawie że obowiązek, żebyś go miał na, na obronie, bo była to po prostu niesamowita legenda tego zespołu, oczywiście również reprezentacji Anglii, dlatego też naprawdę fajna karta, mimo że nie jest zbyt grywalny ten Ferdinand, bo na tym etapie gry po prostu statystyki już nie domagają, co mimo wszystko naprawdę fajny akcent dla ciebie. Ndiaye oraz Best, no i tu jest taka sprawa, ponieważ ten Ndiaye z Kanterem naprawdę oprócz szybkości za bardzo nic nie ma, więc generalnie tego Ndiaye polecam ci wymienić. Mógłbyś zrobić sobie ewentualnie Jadona Sancho w S B C, bo myślę, że on aktualnie jest dość tani do zrobienia, dlatego mógłbyś go zrobić i wtedy miałbyś po prostu cały atak wraz z Dalglishem oraz Ben Yedderem oraz Bestem z Second Strikerem. Ale oczywiście ostateczna decyzja zależy tylko od ciebie i ty po prostu decydujesz, co z tym składem zrobisz. W każdym razie polecam wymienić właśnie Ndiaye. No i na ataku właśnie Ben Yedder, naprawdę świetna karta, gram nim i jest po prostu genialny. Oczywiście gdyby nie fakt, że wyszedł Ronaldo, to po prostu tym Ben Yedderem grałbym do dziś. No i Kenny Dalglish, z nim jest taki problem, ponieważ on generalnie z pozoru jest naprawdę bardzo grywalną kartą, ponieważ ma Second Strikera, jest ikoną i ze wszystkim się zgrywa. Problem w nim jest taki, że te jego statystyki po prostu na, na tym etapie są naprawdę dość przeciętne i po prostu nawet już taki Sanchez, który wyszedł z-, znacznie, znacznie wcześniej, jest lepszy od Kenny'ego Dalglisha. Skill move Flip Flap to jest chociaż taki plusik oraz Naprawdę fajny special trait, ale generalnie muszę powiedzieć, że naprawdę tutaj statystyki driblingu oraz kontroli piłki są dość słabe, yy, więc longshoty oraz siła strzału to, to jest trochę ratujące, ponieważ w jego przypadku naprawdę tutaj wystarczy nacisnąć przycisk i on od, od razu ładuje bramkę, ponieważ jak się go wykoksuje do stówki oraz na szesnastego boosta, to myślę, że te statystyki byłyby porównywalne, nie wiem, gdzieś do, tak do stu trzydziestu pięciu, więc naprawdę, yy, jeśli chodzi o strzały, naprawdę fajna sprawa, ale yy, dribbling oraz yy, szybkość trochę u niego kuleją. No i co, mamy jeszcze w pomocy Vieira, mamy oczywiście Branda, Brand jest naprawdę fajną kartą oraz jest De Jong. No De Jong niestety yy, na tym etapie gry jest po prostu słabiutką kartą, naprawdę statystyki po prostu są yy, no już trochę beznadziejne, tak mi się nawet wydaje, więc tego De Jonga polecam yy, wymienić i mógłbyś stworzyć albo właśnie kogoś do pary właśnie z Vieirą, aczkolwiek Vieira nie jest dobra, ale już, jak już go zrobiłeś po prostu generalnie widzę, że jesteś fanem Ligi Angielskiej, ponieważ masz Ferdinanda, czyli oczywiście ikonę United, masz Vieirę, czyli ikonę Arsenalu oraz Dalglisha, ikonę Liverpoolu, więc no i jeszcze Besta, oczywiście ikonę Manchester United, więc naprawdę widać, że nie wiem, jakoś lubisz tą historię angielskiej piłki. W każdym razie, jeśli chciałbyś stworzyć jakąś parę właśnie z Vieirą, to poszukaj sobie zawodnika z long passingiem z jakichś nowych eventów i naprawdę byłoby to lepsze roz rozwiązanie niż po prostu De Jong, który na tym etapie gry po prostu już nie daje rady. Taka jest po prostu prawda. Ale generalnie oprócz właśnie tego De Jonga oraz Ndiaye ten składzik naprawdę wygląda bardzo fajnie. Mi się podoba, bo jest oryginalny, bo mamy Dalglisha oraz Vieira oraz Ferdinanda, czyli ikony dość rzadko spotykane. To właśnie naprawdę bardzo lubię, ponieważ oryginalność myślę, że to jest naprawdę fajna cecha i dlatego dla Ciebie ocenka to będzie osiem na dziesięć, a my lecimy do ostatniego składu. Dobox ma sto dwudziesty dziewiąty overall oraz dwieście pięćdziesiąt zgranie, więc pozdrawiam Cię serdecznie, Dobox, a my przechodzimy sobie do Twojego składu. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Obrona naprawdę już bardzo mi się podoba. Ginter jest dobrą kartą, wystarczy go tylko podkoksować, naprawdę będzie bestią, podobnie jak Acerbi, podobnie jak De Vrij, więc naprawdę jest wielu dobrych zawodników na tej pozycji, jeśli chodzi o, o C B, jeśli chodzi oczywiście o evencik Team of the Season, więc naprawdę jest sporo perełek, wcale nie aż takich drogich i myślę, że warto się rozejrzeć na rynku, jeśli ktoś poszukuje naprawdę dobrego obrońcy. Cannavaro, Rüdiger to są naprawdę no już gwarancja jakości, bardzo dobrzy obrońcy w dalszym ciągu w tej grze jeszcze się yy, odnajdują. No i poza tym tak, w pomocy Milinković-Savić oraz Gullit polecam sobie wymienić tego yy, Savicia, ponieważ lepiej było, jakbyś zdobył sobie pomocnika z tym samym skill boostem, więc myślę, że warto pójść w kogoś innego. Gullit to oczywiście świetna karta, mógłbyś sobie kupić, nie wiem, Pogbę, nie wiem, czy on jest tani, czy drogi, ostatnio zbytnio nie sprawdzam, ale pasowałby ci do składu, ponieważ jest z Premier League i zgrywa się z Aubameyangiem oraz Almironem. A propos jednak Almirona, to wydaje mi się, że tutaj też niestety skill boost trochę go tutaj niszczy, ponieważ co prawda longshot jest dobrym skill boostem, ale niestety fajnie by było, gdybyś stworzył sobie cały, aczkolwiek no cały składzik z, ze skill boostem attacking, ale na tej, na tej pozycji R M niestety też jeszcze nie ma zawodnika właśnie z, z tym skill boostem, więc naprawdę to jest trochę ciężko.
Mm, W każdym razie mamy na ataku Coutinho, Aubameyanga oraz Besta i wydaje mi się, że ła- lepiej by było, gdybyś jednak tego y, Aubameyanga wyrzucił. Wiem, że sporo osób go ma, ponieważ jest naprawdę y, fajną kartą, aczkolwiek w dalszym ciągu zastanawiam się fakt, dlaczego on jest wolniejszy od Benzemy. No, Pierre-Emerick Aubameyang, jeden z najszybszych zawodników y, w piłce nożnej, jest po prostu wolniejszy od Karima Benzemy, który nigdy jakiś specjalnie szybki nie był. No naprawdę E A czasami tak zaskakuje, że po prostu to jest masakra. W każdym razie, no Pierre-Emerick Aubameyang oczywiście ma swoje siły, ale w driblingu trochę raczej jednak mimo wszystko kuleje i dlatego warto byłoby się rozejrzeć za kimś innym, bo na tym etapie gry ten Aubameyang po prostu, no niestety driblingowo może nie przejść większości obrońców. Best oczywiście oraz Coutinho naprawdę bardzo fajne karty, więc napastnik byłby do zmiany, ewentualnie jakiś zawodnik na typ e, prawej pomocy, e, gdybyś znalazł kogoś za takim, a gdyby nie, no a, a jeśli nie, no to oczywiście e, musiałbyś zostawić tego Almirona, bo naprawdę też, też fajna karta. No generalnie wiecie, e, zawsze warto dążyć do, do celu, żeby jednak e, coraz mniej tych skill boostów w składzie mieć, ale nieraz jest to tak naprawdę dość ciężko, więc e, tak naprawdę masz generalnie fajny, grywalny składzik. Savic, e, Sa- Savicia mógłbyś wymienić właśnie na jakiegoś, stop, na jakiegoś pomocnika y, z, ze skill boostem Captain i ewentualnie tego Aubameyanga na jakiegoś innego napastnika z attackingiem. Jak nie Ronaldo, to na przykład nie wiem. Yy, no właśnie, jak nie Ronaldo, to Lewandowski, więc tak naprawdę ten Aubameyang y, wcale nie jest aż taką złą decyzją, ale w pierwszej kolejności mógłbyś wymienić Milinkowicza Savicia właśnie za pomocnika z bo- z, ze skill boostem ym, Captain, bo po prostu byś, y, tych skill boostów w twoim składzie aktualnie jest zbyt dużo, ale generalnie naprawdę bardzo ciekawy składzik i również tutaj y, ocenka będzie naprawdę sp- sympatyczna, bo siedem na dziesięć dla ciebie. No i to tyle. Także jeśli chcielibyście, żeby w kolejnym odcinku właśnie pojawił się wasz składzik i żebym ocenił właśnie wasz team, no to wysyłajcie zaproszenia do grona znajomych. Mój nick jeszcze raz przypominam, AlbiFCBarca, y, AlbiFCBarca dokładnie. No i jeśli oczywiście nie, nie znajdziecie się w tym odcinku, no to możecie też wysyłać wasze składziki y, na D M-y, oczywiście Albi podłoga Barca podłoga YouTube i wtedy kto wie, może wam odpowiem i właśnie też doradzę y, w kwestii składu. A my widzimy się w kolejnych odcinkach, zobaczymy, co nas czeka w kolejnych odcinkach, jeśli chodzi oczywiście o FIFA Mobile i nowe eventy. Trzymajcie się, no i cześć!